O, powoli widzę wiosnę, ziemię dowieźli. Kolejny raz w Leroy. Dzień dobry, dzień dobry. Tym razem w lutym. Powiem wam, oferta się zmieniła i to mega. Są cytrusy, storczyki też kobietki chciały. Także dzisiaj też wszystko pokażę po kolei. Przy okazji zapraszam do grupy Stalewiak. Wrzucamy tam zdjęcia i tak dalej. I Stalewiak z Wojtkiem współpracuje sobie szklarnię. Projekt szklarni odwaliliśmy mega, jak ktoś chce. Jest link pod filmem. I to byłoby na tyle. Lecimy z roślinkami. Kurde, patrzcie na to na dzień dobry cytrusiki. Cytrusiki, cytryna, aranccio i zaraz powiem jeszcze tak, sinensis citrus. Mylę nazwy, nie wszyscy są bardzo mądrzy mega, więc mam prawo się mylić. Od razu zapobiegam takim głupim wpisom. Ty nie umiesz czytać, Stalewiak! Ale wam pokazuję przecież rośliny. Pasjonatom z mojego kanału. Zobaczcie, jakie piękne. Oriana Orange, tak? Citrus Mix. Oczywiście hiacyntki jak w każdym sklepie. Citrus Mix na pniu. To będzie chyba to nazwa, bo wiecie, wam szczerze, ja mam tylko jedną pomarańczę, cytrynę skierniewicką. I jakieś tam mam jeszcze, ale tutaj widzę sporo tego pomarańcza. Niezłe, co, żonaczko? Tutaj moje narybki. Jeden, drugi. <laughs> Pomarańcza, cytryna, cytryna. Jakby tak nazwy wpisywali, to byłoby fajniej. Tutaj mamy chyba... O.
Miks.
Tak, nie, trzeba pokazywać plakietki.
A tu? A nie.
Plakietki sobie wszyscy zobaczą.
Tu masz, zobacz.
Co?
Coś. Portugalia chyba.
Nie no, Portugalia to co ty, to nie nazwa przecież. <laughs> Patrzcie na to. Ta jest kozacka cytryna. O. Ładnie, niedawno musieli dowieść te. No zobaczcie, no nie ma tak nazw, no ja nie będę strzelał. Po prostu jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzach. No i co, lecimy. O. Helleborus? Helleborus. Lecimy dalej. Ciemiernik. Sterlizji sporo doszło. To jest fakt. Musa acuminata, Duarte Cavendish, wersja karłowata. O, są banany. To co Stalewiak uprawia w ogródku. Także tak to jest. Za 27,99 kupić Dieffenbachia. A to ostatnio właśnie o tym film nagrywałem na kanał. Ktoś chce, to sobie może zlukać. Dracena. No i ceny widać najważniejsze. Kroton pstry. 89 zł.
Ten bluszczek kupiłem ostatnio i ten. Też muszę nagrać film. Pokazać mniej więcej, gdzie on stoi. Co nieco o uprawie. Tutaj będziemy mieli miejsce. Po przecenach tu ostatnio było miejsce. 50 groszy, tak, to potem podejdziemy też. Kaktusiątka.
Tam jest więcej kaktusów.
Wiem, przejdziemy i tam. Kaktusiątka, kaktusiątka. Wilczomlecz wielki, no jest wielki. 349 zł. Dobra. Przelecimy z tamtej strony, albo od razu pokażemy te przeceny. Po 3 zł. Takie taniutkie.
Właśnie nie wiem, czy brać.
Takie coś, a to ja nie wiem, to już wy. Hiacynty już przekwitają.
Na oknie. No właśnie.
O. 7 zł, 15 zł. No takie zwyklaki, jak to jest stalewiak mówi, ale jak ktoś lubi, to jaki po 50 groszy. To nie jest majątek. O, widzicie ceny, także nie muszę gadać cały czas. Lecimy dalej. Sukulenty duże.
Nie są duże.
Krasulka, czyli grubosz. Kaktusy 10,49. Coś dla kaktusiarzy oczywiście. Ja to nie lubię za bardzo, tak, bo to kuje za mocno, kurczę. No ale kto co lubi. Jola, nawet nie próbuj, ja nie chcę kaktusów w domu.
Klaudia chce do pokoju.
Ta i się pokuje. O, paprocie, kroton. A tu chwilę zobaczymy coś takiego. Pauzę ktoś sobie kliknie, jak chce, to sobie wtedy poczyta. Aurekarie wyniosłe. Do domciu się nadają. W jasne pomieszczenie. Oczywiście koneweczek już nie brakuje. Ktoś do domu sobie może kupić taką malutką, ile z 2 litry? Za 2,99. Kurde. Może trochę mniej. Bonsai, fikus bonsai. 80 zł. Sansevieria 69,90. Sansevieria, są same grubosze. I storczyki. Proszę bardzo, kobietki. Proszę bardzo, storczyk 25,95. Są też mini storczyki. Kurczę, nie widzę ceny.
O.
A jest, storczyk mini 13,99. Ja miałem go kiedyś, on z czasem rósł coraz większy. Może za dużo koksu mu dawałem. Co tutaj mamy? 25,95. Aha, ta sama cena. Storczyki większe po 25,95. Idziemy na drugą półkę. I tam jest dostawa jeszcze konkretaśna. Sterlizje, no mówię, dużo sterlizji jest, są różne ceny.
To jest dosyć ciekawe, patrzcie. O, takie coś dowieźli. Tego nie było ostatnio. Lephant 39,99. W takim sprytnym stelażyku. Kurde. Rośliny w szkle oczywiście. Kalancho uszy słonia. Sukulent w szkle 29,95. Pnącza. Wszystko jest. Także jak ma ktoś blisko, to wiadomo, nie? Jak ktoś kocha badyle, to do sklepu. <laughs> O, muchołówki. 10 zł, 10 zł. Wstawaj. No i oczywiście palmy Areka, tak? Dobrze pamiętam. Juki takie na pniu dosyć spore. Palmy są Areka po 99 zł. A co tu mamy? Co to jest? Co to jest, panie? Co to? Philodendron Mix. Philodendron Mix. 99,90. No te juki pewnie trochę kosztują. Nie ma ceny. 139 zł jednak jest. Roślina zielona, końcówka serii. No, ta końcówka. Roślina zielona, to samo. Co tam wypatrzyłyście, kobitki? Wypatrzyliście? No, potem w gruncie pełno wyjdzie. Już mamy co rok coraz więcej. Skrzydłokwiat, 179 zł. Tak. No akurat zakwitną za niedługo.
No.
No.
Ale przesadzić trzeba jeszcze.
O. Klaudiusia. Rośliny w szkle znowu. Są miłośnicy na tym kanale w ogóle roślin w szkle? Ciekawi mnie, bo jeszcze nikt tam nie wypowiadał się na ten temat. Bo to trochę robotki jest też przy tym zraszanie, podlewanie, nawóz odpowiedni. No. Dobra, tego Jola nie było, nie? To jest, no widzę, półeczka, spoko. Coś nowego. Ceny, wszystko ładnie widzicie. No, jakieś takie... I dopiero jest luty, nie? W marcu to dopiero będzie oferta. Co?
Kasztanowiec?
Kasztanowiec. Jadalny czy jaki? Australijski. Kasztanowiec, 24,90.
Jest to?
No tak, no tak. Pewnie tak. A może nie. O, palmiątka są. Są palmiątka, czyli daktylowiec kanaryjski za 55 zł. Tutaj mamy w Waszyngtonie robustę. No. Robusta jest za 65. Roślina zielona. O.
Góry masz też.
Zobacz, jakie palemki fajne.
Livistonia? Tak, okrągłolistna, 39,90. Monstera Monkey. Patrz, monstera dziurawa. Kurczę.
Fajne.
34,90.
Kawa, tu masz.
No palmuchy, a tu co mamy takiego sporego?
O,
Roślina zielona, to tak kurczę. Monstera też. Monstera, no. Za 99 zł. Nefrolepis 49,90. Fikus Beniaminek.
ładne, ale sypią się.
No. Sterlizja 159 zł. O, ale piękne. Oferta specjalna. Sterlizja za 30,90. Końcówka. Roślin zielone. Roślina zielona 49 zł. Wow. Wiem, że nie, pytałem się was, czy chcecie, żebym pokazywał sztuczne rośliny. To tak nie za bardzo, ale ktoś tam pisał, no to przy okazji wam pokażę. O. 179 zł takie małe drzewko, no kupę siana. Sztuczne kosztują. No ale jak ktoś nie lubi podlewać, proszę bardzo. Tylko że za aloesa tyle pieniążków to... Kurde. Na przykład 179 zł. Fikus. No. Bambusy. Pseudo bambusy. Oczywiście są już nasiona. Też pytaliście. Normalnie można kupić nasionka bez żadnego problemu. Wysiewać sobie już powoli, bo już jest luty. Rzodkieweczki, jak ktoś ma szklarnię. Proszę bardzo. Pomidory. Ceny u góry są. O, nawet tu jakieś sprytne ogórek ozdobny i takie tam sprawy. Dobra, to byłoby na tyle z Leroy. Jeśli się zmieni jakaś oferta, oczywiście kolejny jakiś tam film wpadnie. Pamiętajcie o grupie Stalewiak. No i tam wiecie, za co dziękuję wam bardzo, nie? Jak zawsze. No. Dobra. Znikam. Także trzymajcie się. No i do następnego.